Pani marszałek, poproszę tutaj bliżej ministra rolnictwa. Pokażę panu, gdzie każda gaśnica posiada instrukcję obsługi. O tutaj, jak byk. Skierować na źródło ognia, nie na siebie, panie Telus. Kto jak kto, ale minister rolnictwa powinien unikać samozaorania. Polski podatnik płaci panu za rozwiązywanie problemów rolniczych, a nie perfumowanie siebie gaśnicą w rytmie lambady.
Panie pośle, dziękuję.
Kiedy się pan weźmie wreszcie do roboty?
O zabranie głosu poprosił minister rolnictwa i rozwoju wsi pan Robert Telus. Proszę.
Jeżeli mówimy o na przykład owocach miękkich, drodzy państwo, to cła zostały zniesione w 2014 roku. Kto wtedy rządził? Przypomnijcie mi. Kto wtedy rządził w Polsce? To jest jedna rzecz. Jeżeli mówimy o przedłużeniu, drodzy rolnicy, tu apel do was. Nie słuchajcie tych, którzy chcą jeszcze bardziej podpalać polskie rolnictwo. Premier Mateusz Morawiecki, prezes Jarosław Kaczyński powiedzieli jasno, po 15 września nie będzie wpływało ukraińskie zboże do Polski. My będziemy bronić polskiego rolnictwa. I to, co robią posłowie, to jest oszustwo. Oni chcą was oszukać, chcą jeszcze bardziej podpalić polskie rolnictwo. My na to nie pozwolimy. A teraz kolejna rzecz. Drodzy państwo, skandal. To, co się wczoraj stało, jest skandalem. To jest hipokryzją. To jest dopiero oszustwo polskiego rolnictwa. Wczoraj senatorowie polskiej opozycji w Senacie Polskim, wybierani przez polskich rolników, zabrali jedną poprawką 6,5 miliarda złotych polskiemu rolnikowi. To jest hańba! 6,5 miliarda. I drodzy państwo, zakładacie agrokluby, jeździcie po dożynkach, mówicie, że jesteście obrońcami, a jedną poprawką wczoraj zabraliście polskiemu rolnikowi 6,5 miliarda. Te pieniądze, które chcemy dać z polskiego budżetu, te pieniądze, które walczyliśmy w Unii Europejskiej, żeby można było dać polskiemu rolnikowi, to wy zabieracie jedną poprawką. Kochani rolnicy, chcę wam powiedzieć jedno. Dopóki odpowiedzialność za Polskę, dopóki odpowiedzialność za polskie rolnictwo będzie miało Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica, nie pozwolimy na to, żeby was oni okradali. Będziemy bronić polskiego rolnika, będziemy bronić najjaśniejszej Rzeczypospolitej, bo to jest interes narodowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie jesteście w stanie powiedzieć, ile jest bomb ekologicznych. Nieoficjalnie wiemy o około pół tysiącu porzuconych składowisk chemicznych. Pan Ozdoba nie wie nawet, gdzie one są. Chroni dane osobowe właścicieli tych bomb. Nie wiemy, ile tego jest. Straż Pożarna, pan Wąsik mówi, że Straż Pożarna chroni odpadowiska przed samozapłonem. Nieprawda, nie ma. Straż Pożarna mówi, że nie prowadzi monitoringu.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Nie padł żaden wniosek formalny.
Odpowiedzcie ludziom, czy są
Dziękuję bardzo. Pani poseł, dziękuję bardzo.
Pani poseł, proszę palcem na mnie nie wskazywać.
Rząd PO-PSL stworzył w Polsce Eldorado dla mafii. Rząd PO-PSL sprowadził do Polski 6 milionów ton śmieci i zaminował cały kraj. Przeznaczyliśmy dwa razy tyle środków na ochronę środowiska niż wy. 40 miliardów ze środków krajowych na ochronę środowiska.
Zwracam się z wnioskiem o zamknięcie obrad do czasu przygotowania przez premiera Mateusza Morawieckiego informacji na temat tego, jak rząd PiS doprowadził do zalewania całej Polski niebezpiecznymi odpadami, bo to wasza wina. Wy nie walczycie z mafią śmieciową, wy jesteście mafią śmieciową i za chwilę to udowodnię. Państwowa spółka Nitrochem od 5 lat, państwowa spółka obsadzona przez was, przez waszego nominata, człowieka Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry, to wasze śmieci z państwowej spółki pod nadzorem ABW tam trafiają.
Dziękuję bardzo.
Wy nie walczycie z mafią śmieciową.
Padł wniosek o zamknięcie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie.
Dosyć tych kłamstw. Kłamstwo wam wychodzi najlepiej, kłamiecie, okłamujecie Polaków. Jeśli chodzi o Nitrochem, może dwa słowa prawdy. Otóż te dwa słowa prawdy wyglądają w ten sposób. Państwowa spółka Nitrochem, wchodząca w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej, jest w tej sprawie poszkodowana. Jest w tej sprawie poszkodowana. Nawet dziennikarze TVN-u, wasza tuba propagandowa, nawet dziennikarze TVN-u to powiedzieli, że Nitrochem został oszukany. Firmy, którym wydawaliście certyfikaty, firmy, których wy wprowadzaliście na rynek, te firmy zatruwają Polskę. Dzisiaj próbujecie własnymi grzechami obarczać innych, ale te grzechy ciążą na was, ciążą na waszych sumieniach i nic tego nie zmieni.
Proszę.
Tryby sejmowe mielą wolno, ale przemawiam tutaj jako poseł Konfederacji. Po raz pierwszy jako poseł opozycji. Szanowni Państwo, ta ustawa godzi we własność prywatną. To jest zamach na własność prywatną, a szacunek dla własności prywatnej jest fundamentem prawicy.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Nie można się nazywać prawicą i głosować przeciwko własności.
Spóźniła się pani z tym wnioskiem już. Pani poseł, dziękuję bardzo.
Zamiast przeznaczyć pieniądze, bo jasno wynika z raportu NIK, że samorządy sobie nie poradzą z tym procederem, nie są w stanie ani skoordynować akcji, ani też nie mają odpowiednich pieniędzy na ten cel. To wy wolicie wydawać pieniądze na pikniki rządowe i na potańcówki.
Szanowna Pani Marszałek, drodzy eksperci od śmieci Włodzimierza K. i Rafała B., przyjaciele. Gdyby dzisiaj Rada Ministrów w sprawie gospodarki odpadowej odbyła się, to musiałaby być w areszcie. Poznajecie tego człowieka? Pan Łosan, decyzja Wołomin. Zielona Góra 2012, Członek Platformy Obywatelskiej, uwaga, Ireneusz Plechan. Tu jest wasze logo, ale idźmy dalej. Warszawa 2014, Hanna Gronkiewicz-Waltz, odpady niebezpieczne. Starosta Kutnowski 2014, Koalicja Obywatelska. Jarubas 2015, Polskie Stronnictwo Ludowe. Wielkopolska 2011, uwaga, Marek Woźniak, Wielkopolska, Platforma Obywatelska, import odpadów. Prezydent Sosnowca 2017. Idźmy dalej. Łódzkie, marszałek, pan Witold Stępień. Czyje tu jest logo? Platformy Obywatelskiej. Idziemy dalej. Kolejny raz prezydent Sosnowca. Chęciński, kojarzycie swojego kolegę od odpadów? No i na koniec Polskie Stronnictwo Ludowe, pan Soboń, starosta konecki. Oni odpowiadają za to, co się dzieje w Polsce z odpadami.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Bomba ekologiczna w Prażmowie jest, tyka i wy za nią odpowiadacie. Ona tyka od 2020 roku. Tego pan jakoś, panie Ozdoba, nie wygrzebał w tych swoich researchach, a szkoda. Ja żądam, żebyście natychmiast coś z tym zrobili, bo to jest niebezpieczne dla mieszkańców.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Proszę bardzo, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.